Witajcie, jest 10 kwiecień. Tak szybciutko chcę nagrać aktualizację dotyczącą wysiewu arbuziaków. Czasu mam niewiele teraz na internet, więc no, nieważne. Więc bądźmy na bieżąco. 5 kwietnia w sobotę siałam arbuzów. Zdecydowaną większą część z oryginalnych opakowań. Jeszcze nie wysiałam z mojego zbioru i dzisiaj jest 10, <clears throat> czyli 5 dni od wysiewu wykiełkowało już kilka odmian. Nie widać tu zieleni. Nie, nie, ale wylazły z ziemi. A za chwileczkę pójdę, pokażę no, pewien arbuziak, na którego przyszło mi długo czekać. A więc zobaczcie, co wykiełkowało. W palecie oznaczonej literką D zaczęło się coś dziać tylko u odmiany tej 252 Black Anatolian. Widać, jest taki maleńki, maleńki kiełek. I teraz tak, jutro mnie nie będzie od rana do południa, więc z tego kiełka wyrośnie długa łodyżka. A chciałam, takie było zamierzenie wstępne, by od razu po wykiełkowaniu ziemię wydobyć, o to, i wsadzić to do doniczki, przesadzić. Niestety, tak nie zrobię w odpowiednim momencie, więc jak jutro wrócę do domu, dopiero przesadzę. To nie jedyny arbuziaczek. Przechodzimy do kolejnej palety. Paleta A oznaczona. Odmiana Kaho z chorwackiego sklepu Croatian Seed Store. Widać, jest takie maleńkie, maleńkie coś zieloniutkie. Kolejna odmiana Georgia Rattlesnake. Również malusie, malusie. Texas Golden. Również dzieje się. Tu jest życie, to jest ważne. <clears throat> Co mnie najbardziej ucieszyło, to że u tej odmiany Missouri Heirloom 255 tu również jest maleńki kiełek. O, ale <clears throat> jest pewne zagrożenie dla arbuziaków. Oto ono. To jest to zagrożenie. Ponieważ ten kotek mój kochany, to jest Mrusia. Ona jak widzi zielsko, na szczęście zielsko, takie jak tu, te białe nitki, to jest zielsko z ziemi po prostu. To bierze w swe zębiska. No i co? Posila się tym, mimo że na dwór wychodzi, więc się boję o te arbuzy i muszę gdzieś je przenieść. No ale byle do weekendu, <laughs> jutro piątek. Przechodzimy dalej. Tu jest najwięcej wykiełkowanych i to jest od sprzedawcy litewskiego.
Arbuzu Seklos, tak się nazywa. Paleta C. No i zobaczcie, tu jest już więcej. Top Gun. Nasionka zaprawiane. No, widać. Crimson Ruby również. Hura. Co tu jeszcze? Odmiana może tak Leonardo. <clears throat> Też jest widoczny mały punkcik. Tu nie ma co tu pokazywać, to tyle co nazwami. Sensei. To już zielony bardziej. Fechete. Odmiana Roman. <clears throat> Tu przysypałam araszan, również wykiełkował. <clears throat> Trochę mnie bierze przeziębienie, więc też niedobrze, bardzo niedobrze. Tu jest paleta B oznaczona. <clears throat> Żółty imperator na pewno wykiełkował. Także dosyć wcześnie. I ostatnia paleta. Wychodzi na to, że nic. Najpierwszy orzeszek ziemny jest. Z polskich. Ze zbioru mojego. Dobrze, a teraz pokażę szybciusieńko. Czyli na razie nie widać, by więcej wykiełkowało. A już mamy moje nasionka wytypowane do siewu, więc za 2 dni będę siała. W takim pomieszczeniu, to jest 23 stopnie mniej więcej, bardzo ciepło. W takim pomieszczeniu właśnie kiełkuję arbuziaczki swoje. Śnieg dzisiaj u nas padał, bardzo zimno, wietrznie jest ogólnie. A teraz zobaczcie na bardzo brzydkiego arbuza, ale nieważne jest to, jak wygląda. Zobaczcie, ten arbuz został wysiany tak na próbę, oko cieszyć 26 lutego wraz z innymi <clears throat> odmianami. Jest to czwarta odmiana wysiana, która wykiełkowała 26 lutego. I teraz tak, 6 kwietnia o 21 nie było śladu jeszcze życia. Natomiast 7, dzień później, po 16 godzinie, jak weszłam, zobaczyłam, że już jest arbuz, czyli musiał 6 rano wykiełkować, sorry, W poniedziałek, 7 rano wykiełkować, a ja go zobaczyłam dopiero 15, 16 i on już był wyciągnięty. Gdybym go w poniedziałek rano zabrała w tej fazie, jak z ziemi wyłazi, dała do chłodnego, jasnego pomieszczenia, to nie byłby tak wyciągnięty. A tak to takie badziewko. No ale jest, ale jest. Przypominam jeszcze Państwu, kto nie zna kanału Marco Polo Uprawa, zobaczcie, jak tam kolega prowadzi swoją uprawę. A to pomidorki. Już jest wariegację, widać na liściach. To nie jest choroba. Biało-zielone liście. <clears throat> No dobrze. Troszkę tych odmian będę miała z taką wariegacją w tym roku. No, a tu zobaczcie, białe rozy właśnie też z tego siewu 26 lutego. Wykiełkował jeden, wykiełkował drugi niedawno w sumie ten albinos. A w jasnym pomieszczeniu stoją. Więc tak, zapraszam na kanał kolegi. Ja teraz widziałam powiadomienie, ale jeszcze, kolego Marko, jeszcze nie oglądałam twojego filmiku. Widzę tytuł, no, pierwsze siewy, sorry, pierwsze kiełkowanie. To zapraszam, zobaczcie. No i co? Czasu życzę zapracowanym osobom i powodzenia w sezonie. Na razie. Jakieś tam filmy wrzucę, wiecie, w weekend. Do widzenia.